Najlepsze przedstawienie.
Cześć, Olu! Idziesz się z nami pobawić?
Nie. O wiele bardziej wolałabym pójść do cyrku.
Do cyrku?
Do cyrku? Tak! Spójrzcie! W mojej książce jest o nim wszystko. Tu jest napisane, że cyrk to najlepsze przedstawienie na ziemi.
Wow!
Wow!
To naprawdę wygląda świetnie, Olu.
To zabierzecie mnie tam? Do cyrku?
Tak, oczywiście, jeśli chcesz.
O, dziękuję! Muszę powiedzieć o tym Bruno! O, co ty właśnie zrobiłaś? Powiedziałaś Oli, że zabierzesz ją do cyrku.
I?
I co? Widzisz tu jakiś cyrk?
Nie, ale widzę dębiaka. Może on będzie w stanie coś wypatrzyć ze swojego wzgórza. Naprawdę nic?
Wybacz, Rosie, nie widzę nigdzie cyrku.
O, a co ja ci mówiłem?
Co ja teraz zrobię? Obiecałam Oli. Muszę ją zabrać do cyrku.
O, cyrk! O, po prostu uwielbiam cyrk. <laughs> Jestem niesamowity w chodzeniu po linie. <laughs> Prawda, dębiaku?
Cóż, jesteś najbardziej niesamowitym dzióbkiem, jakiego widziałem.
Cóż, chciałbym zobaczyć, jakby wam poszło.
Dzióbek! Jesteś geniuszem!
Jestem.
Podsunąłeś mi genialny pomysł. Po co szukać cyrku, kiedy możemy mieć własny cyrk? Właśnie tu! Potrzebujemy tylko namiotu i wykonawców, takich jak w książce Oli. Dobrze, dębiaku, usłyszmy to jeszcze raz.
Uwaga, uwaga! Cyrk przybywa do miasta.
Będziesz najlepszym mistrzem ceremonii.
O, dziękuję, Rosie.
Spójrz, zobacz, co potrafię.
Wow!
Haha, umiem też żonglować.
Świetnie! A co z tobą, Kicku?
Ja będę strongmanem oczywiście. To cóż, wciąż ćwiczę.
Okej. Kto został?
Auć! Uch! Ech! O.
Nic ci nie jest, dzióbku?
Nic, całkowicie nic. Oczywiście to jest część występu. Och, ech! Przestańcie błaznować!
Prawie masz rację, dzióbku. Małe żołędzie mogą być klaunami.
<laughs> Pasują idealnie.
Chodźmy więc wszyscy. Zrobimy najlepsze przedstawienie na świecie.
Rosie, a ty co zamierzasz robić?
Popatrz na to.
O!
Szybciej, szybciej! Wii!
Bruno, mały misiu, zobaczę dziś przedstawienie. Prawdziwy cyrk!
Nie słyszałem, żeby cyrk miał przybyć do naszego ogrodu. Jesteś pewna, Olu?
Do góry, do góry!
Tak, Rosie tak mówiła.
Do góry, do góry!
To ekscytujące.
Będzie gimnastyka, żonglerka, strongman i inne sztuczki. I będą kręcić hula hop, tak jak ja. Patrz!
Wow!
Ja, ja!
Myślę, że obaj chcemy spróbować.
Naprawdę? To może was nauczę.
Hula!
Sztuczka z hula hop polega na tym, że kręcisz biodrami o tak. A, właśnie tak. Prawie.
O!
Ups, wybacz, mały misiu. Auć!
Nie martw się, Bruno. Myślę, że potrzebujemy trochę więcej miejsca do ćwiczeń. Aha. O, wow. Jest ciężki.
Daj, pozwól mi. Hop.
Wow. Jesteś bardzo silny, Bruno.
Siłacz!
Nie zależy mi, żeby być silnym. Chcę tylko kręcić hula hop.
Dobrze. Myślę, że jesteś gotowy na hula hop.
Już. No to kręćmy. To nie działa.
Co to jest?
Bip, bip, pączki.
Przyjdź do cyrku Rozi na Dębiakowym Wzgórzu! Zapraszamy!
Zwłaszcza Ole!
Chodźmy, Bruno! Ty też, mały misiu!
Cyrkusz!
Uwaga, uwaga! Witajcie na naszym specjalnym przedstawieniu. Już za chwilę niezwykły występ. Proszę powitajcie naszego bohatera piłki nożnej i najlepszego żonglera w ogrodzie, Filipa!
Wow! Wow! O! O! Ua! Ui!
Bardzo sprytne.
A teraz przed wami niesamowity, niewiarygodny strongman Kicek!
Brawo!
<laughs> Królik!
Kontynuuj, Dębiaku, to znaczy mistrzu ceremonii. Wrócimy do mnie później.
A teraz wystąpi cudowna, pełna gracji i energii gimnastyczka Rosie!
Wow!
Rosie jest bardzo dobra, prawda?
Jest niesamowita!
A teraz przed państwem dzielny, odważny, wyjątkowy dzióbek i chodzenie po gałęzi.
To jest lina.
Ej, chodzenie po linie.
Auć!
Hurra, hurra!
Stop! To nie koniec przedstawienia! A co ze Strongmanem? Ja muszę to podnieść!
Nie martw się, Kicku, nadchodzę. Wszystko w porządku, Kicku?
O, wygląda na to, że mamy innego Strongmana. To ty, Bruno.
Hurra, dobra robota, Bruno!
Tak!
O, jeśli nie mogę być strongmanem, to co innego mogę robić? Umiesz kręcić hula hop? Tego nie wiem.
Musisz wyginać swoje biodra w ten sposób.
Jesteś niesamowity, Kicku!
Co za świetny występ! Hurra! Przepraszam, ale nie udało mi się znaleźć dla ciebie cyrku. Dlatego zrobiliśmy nasz własny.
Uwielbiam go, Rosie! To najlepsze przedstawienie na świecie!
To przedstawienie to była świetna zabawa, prawda, Kicku?
Tak, było zupełnie tak jak w książce Oli, nawet lepiej.
<laughs>
Ja też mam dobrą książkę.
Naprawdę?
Jest cała o księżycu. Spójrz.
Nie chcesz chyba polecieć na księżyc, Kicku?
Mógłbym.
Właściwie to nie jest taki zły pomysł. Moglibyśmy zrobić księżyc ze wzgórza Dębiaka.
O tym właśnie myślałem.
<laughs> A małe żołędzie byłyby gwiazdami. <laughs> Filip i Ola mogliby być księżycowymi potworami. <laughs>
Czy ty się ze mnie czasem nie nabijasz, Rosie?
Oczywiście, że nie. <laughs> Pan księżycowy królik. <laughs>
<laughs> A jednak <laughs> nabijasz się.
Nie.
Tak.
<laughs> Nie.